dwieście sześćdziesiąt pięć, kłaniam się nisko, zapraszam na konferencję przedmeczową przed Ligą Mistrzów, oczywiście kariera menadżerska Carlo Ancelotti. Bez zbędnego przedłużania przejdźmy sobie do spotkania i właśnie najpierw yy, konferencja przedmeczowa i później pomeczowa. Yy, najpierw klikamy odpowiedzi. Kliknę od razu konferencję przedmeczową. Później przejdziemy sobie do meczu. Dobra, przechodzimy do meczu.
Ende danken. Das war's für heute.
Kaszanki. Teraz przejdziemy sobie do meczu i wygramy go. Bo to jest powiedzmy, powiedzmy, że dobra, powiedzmy. Dobra, zostawmy tak jak jest. Teraz tak. Konfiguracja. No teraz bezchmurnie mi ustawił, no fajnie, nie można było tak od razu. Dobra, przechodzimy do meczu. Jest wszystko ustawione.
Drodzy Państwo, długo czekaliśmy, ale doczekaliśmy się. Przed nami dzisiaj spotkanie, które otwiera zmagania w tej grupie UEFA Champions League.
Powiedzmy, że to jest taka sama grupa, tylko że pod wodzą Carlo Ancelottiego, że to na przyszły sezon jest, będzie tak samo, powiedzmy, no, wiemy, że będzie losowanie inne, ale że FIFA niestety rządzi się swoimi prawami, więc rozlosowali nas te, sam, te same, w tą samą grupę.
Już niedługo transmisja z Borussia Park. Kłaniamy się, witamy z obiektu Borussii Mönchengladbach na stadionie Borussia Park.
No to niech tak będzie.
Zabawa wyśmienita, zatem zapraszamy na dzisiejszą dawkę emocji.
Nie będę tego zmieniał.
Ja nazywam się Dariusz Szpakowski, a moim towarzyszem przed mikrofonem jest Jacek Laskowski. A przed nami dziś grupowy mecz UEFA Champions League. Emocji z pewnością nie zabraknie. Borussia Mönchengladbach zagra z Realem Madryt.
Tak, to pierwsze spotkanie fazy grupowej UEFA Champions League i pewnie nikt jeszcze nie myśli o finale, ale żeby odnieść w tych rozgrywkach sukces, trzeba grać równo od początku.
Jest kaszanka.
Spójrzmy, w jakim ustawieniu zagra dziś Borussia Mönchengladbach. W bramce stanie Yann Sommer. W defensywie Matthias Ginter wystąpi wraz z Nico Elvedi. Kramer oraz Denis Zakaria zagrają w środkowej strefie boiska. Z przodu będzie wysunięty Alassane Plea.
Nie zwracajcie uwagi, co on powie. trzy pięć dwa, nie, gramy cztery trzy trzy.
Borussia Mönchengladbach dzierży bardzo ciekawy rekord w rozgrywkach Bundesligi, a mianowicie odniosła trzy, a nawet cztery najwyższe zwycięstwa w jej historii.
No dobra, dobra.
Mecze, o których mowa, to rozgromienie Borussii Dortmund dwanaście do zera w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym ósmym roku, rozbicie Schalke zero cztery jedenaście do zera w roku tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym siódmym oraz dwie imponujące wygrane po dziesięć do zera z Eintrachtem Braunschweig oraz Borussią Neunkirchen, odpowiednio w roku siedemdziesiątym czwartym i sześćdziesiątym siódmym.
Real dzisiaj w następującym składzie. Zagrają dzisiaj klasycznym trzy pięć dwa ze wzmocnioną i szeroko rozstawioną linią pomocy.
Ten system wymaga wydolności, zaangażowania i dobrego czytania gry od bocznych pomocników, którzy w zależności od potrzeb muszą pełnić funkcję skrajnych obrońców lub skrzydłowych.
cztery trzy trzy. Mylić z trzy pięć dwa, no to jest...
Stindl. No szkoda, nie udało się opanować piłki. Benzema idzie do przodu. Walka bark w bark, ale się dobrze utrzymał. Ależ ich przechytrzył, znakomita okazja.
Jest!
I mamy bramkę, ładnie rozpoczęli to spotkanie. Teraz gra powinna nam się otworzyć. Na pewno na tym to się nie skończy. Świetne zachowanie Karima Benzemy i jest gol.
Francuz pokazuje, na co go stać.
jeden do zera. Przewaga nie jest bezpieczna.
Die Nummer neun, Karim Benzema.
Tymczasem w innym meczu padła bramka. Łączymy się ze studiem.
Tak jest, mamy pierwszą bramkę dla drużyny Interu Mediolan. Obecnie
Niestety spalony za szybko ruszył do przodu.
Nie mówi się spalony, tylko ciemnoskóry, panie sędzio.
Real traci teraz piłkę.
Jak to było w tym kawale? Eee, opowiem wam przy...
Blisko pole karne.
Jak to było, że grali...
Ma wybór w tej akcji.
<clears throat> Nie będę tylko słowa używał, żeby nie wyjść na rasistę. Po prostu... Yy, a
I strzał! No wyręczył teraz bramkarza.
grali, grali yy, ciemnoskórzy... O, ciemnoskórzy.
Świetne podanie za plecy rywali.
Yy, I tak powiedzmy, ciemnos...
Benzema! Nie ma spalonego! Może teraz jest okazja.
ciemnoskórzy.
Dzięki temu trafieniu Real Madryt prowadzi już dwoma golami. Trudno będzie mu zagrozić.
I ten... Yy, w pewnym momencie...
Powtórka teraz pokazuje, jak znakomicie został wyprowadzony ten kontratak.
Bo krzyczy, cały czas sędzia mówił spalony, spalony.
Zupełnie jak z trenerskiego podręcznika.
Albo ten, nie, gwizdał spalony, spalony i mówił, że spalony, spalony.
Obrona popełniła błąd, który skwapliwie wykorzystał. Co tu dużo mówić, świetna indywidualna akcja.
W końcu jeden podbiegł do sędziego i mówi się wkurzył.
Pokazał pełnię swoich możliwości i nie dał żadnych szans bramkarzowi.
Nie mówi się spalony, tylko ciemnoskóry.
Radość trenera mówi wszystko. Tu już nie można dziś przegrać. Nie, jeśli będą dalej grać jak dotychczas.
Taki tam kawał. No, jest dobra.
No i mamy dwa do zera, jak to mówią, piłka wciąż w grze.
Die Nummer neun, Karim Benzema.
Plea
Pewno Szpakowski już nie skomentuje Fify,
pokonuje z piłką kolejne metry. No i wysoko ponad poprzeczką.
bo kończy karierę jako komentator sportowy. Chyba że FIFA skomentuje, ale na pewno nie skomentuje żadnego meczu.
Mendy. Pogba. Przy piłce Karim Benzema.
Oj.
Tracą piłkę.
Ale czy tam nie było faulu, to ja bym protestował.
No, pierwsza kolejka UEFA Champions League ruszyła. Muszę przyznać, że nie mogłem doczekać się tego meczu i ciekaw jestem, jak nam się ta faza grupowa będzie rozwijać.
Cóż, stawka jest wysoka, to może paraliżować, ale myślę, że obejrzymy mnóstwo świetnej piłki.
Bale musi to trafić! Bramka Realu Madryt!
Widać tutaj jak na dłoni, ile może dać skuteczna gra w kontrataku.
Piękna, indywidualna akcja. Wykorzystał błąd obrońcy, urwał się mu i wykorzystał sytuację.
Fantastyczny pokaz umiejętności i kapitalne wykończenie.
Odwrócenie losów meczu staje się coraz trudniejsze. Jest trzy zero.
Luka Modric. Real Madryt teraz atakuje.
Kounde.
Luka Modric.
Benzema.
Karim Benzema.
Benzema, lecimy.
Będzie sam na sam z bramkarzem. No, coś musi z tego być. Bramkarz ma dzisiaj z nim nie lada kłopot. Już trzeci raz umieścił piłkę w siatce. Doskonała gra tego piłkarza.
I możemy raz jeszcze zobaczyć to trafienie. On jest dzisiaj prawdziwą zmorą dla obrońców. Trzeci gol, hat-trick. Weźmie sobie tę piłkę do domu. Trener zadowolony, że jego drużyna kontroluje przebieg meczu.
Także wygrajmy ten Champions League.
Chociaż nie dobiega końca jeszcze pierwsza połowa, mecz staje się jednostronny.
Spełnimy wtedy wymagania zarządu.
Nie dają rywalowi żadnych szans.
Więc zostaniemy wtedy na stanowisku.
Ruszył z piłką do przodu. Ale świetna szansa teraz!
I zachowajmy czyste konto. To będzie pierwsze czyste konto na meczu wyjazdowym. Z siedmiu.
Sędzia doskonale widział ten spóźniony wślizg. Sędzia ukarał zawodnika, jak widzieliśmy, żółtą kartką. Modric ma czas, żeby dośrodkować. Jest okazja do strzału.
Karny!
Sędzia przywołał gracza do siebie, no i go upomniał.
Teraz musi mieć się na baczności.
Jeszcze karny. Poza... Także Pogba chyba strzy... nie, nie był faulowany, nie? Albo dobra, Benzema niech strzela. Chcesz tu czy tu? Hmm. To tu ci walniemy.
Uwaga, broni!
Brawo, znakomicie, cudowna interwencja.
Dośrodkowanie z rożnego w szesnastkę. Wznowienie gry po raz kolejny z rzutu rożnego.
Yy, dobra, gdzie jest Benzema? Tu jest Benzema. Dobra.
Centruje z rogu w pole karne. Udane piąstkowanie i co ważne, bez ryzyka.
Była szansa z karnego, trudno, nie wyszło.
Real mają teraz szansę na kontratak.
Karny to jeszcze nie gol. Tak. Ale jak mnie on przeczytał w ogóle, ja to mocno pod poprzeczkę ładowałem. Dobra, nieważne. Nie.
No i proszę, udało się odebrać piłkę. cztery do zera po pierwszym.
Mogło być pięć, ale niestety nie, nie przeczytał przy karnym. Rozczytał mnie po karnym, więc dobra, wejdźmy tak. Eee, Mariano.
Vallejo wejść za Kounde. Dobrze się spisał. Marvin za Bale'a. I za Modricia Brahim. Aha. Tak, wykorzystałem już. Dobra, to...
Sędzia gwizdże i zaczynamy drugą połowę meczu pierwszej kolejki fazy grupowej UEFA Champions League. Hazard teraz sam na skrzydle. Wymanewrował obrońców, no i teraz! I mamy bramkę.
Co nie wyszło z karnego, wyszło z akcji.
Doskonale poradził sobie z defensorem, któremu ta sytuacja będzie się śnić po nocach.
Obrona popełniła błąd, który skwapliwie wykorzystał. Co tu dużo mówić, świetna indywidualna akcja.
Pokazał pełnię swoich możliwości i nie dał żadnych szans bramkarzowi.
No, nie mają dzisiaj zupełnie litości dla rywala.
Musimy się tylko pilnować, nie, żeby nie strzelił nam gola, to wtedy zachowamy czyste konto i będziemy mieli już jeden z celów e, częściowo wykonany. siedem czystych kont.
Plea. Kiepskie krycie, no i napastnik teraz urywa się obrońcy.
Dobrze, dobrze.
Udany pressing, mają piłkę. Jest szansa.
I
Jeśli był spalony, to minimalny.
ciemnoskóry.
To już pewne, na Parc des Princes pojawi się nowy zawodnik. P S G udało się przypieczętować transfer. O, teraz ma dużo miejsca. Ależ zaprzepaścił tę sytuację. Miał przed sobą już tylko bramkarza.
Mało brakowało, ale powinien lepiej uderzyć, zamiast po prostu iść na siłę.
Nummer sechs, Christoph Kramer. Neu auf dem Feld, die Nummer zweiunddreißig, Florian Neuhaus.
Idzie do przodu.
Nie dać sobie strzelić.
Okazja do dośrodkowania.
Wybić.
Ma trochę czasu. Brawo, brawo, świetnie broni tę trudną piłkę.
Aś, ku dobra Courtois.
Oj, niebezpieczne są takie sytuacje. Pewna interwencja bramkarza wyjaśnia sytuację. Do zakończenia spotkania pozostaje trzydzieści minut. Wychodzą do kontrataku. Brawo, ależ jest szansa!
Pogba, jest!
Doskonałe rozegranie tego kontrataku.
Po przejęciu piłki od razu włączyli piąty bieg, nie pozwolili rywalom wrócić do obrony. Jest powtórka, możemy prześledzić tę skutecznie wyprowadzoną kontrę. Abecadło futbolu, efektywne i efektowne.
W defensywie pojawiła się luka, którą po prostu musiał wykorzystać. Znakomity pokaz umiejętności.
Podręcznikowe wręcz minięcie obrońcy i silna klep do ostatniej chwili.
Żeby nic się tu nie wydarzyło, zachowamy czyste konto.
Piękna bramka.
Stindl. Od początku spotkania uważnie gra, teraz też celnie zagrał. Można powiedzieć, że zespół gości uciszył trybuny swoją grą, prawie nie słychać już dopingu.
Dobrze, Carvajal.
Chyba kibice nie wierzą, że coś tu się jeszcze zmieni.
No, bardzo ładnie przeciął to podanie. Ale bramkarz będzie szybszy. No najwyraźniej trener uznał, że pora coś... Świetnie to zrobił! No, coś musi z tego być. Tak, tak, mamy bramkę! Ależ akcja, ależ to są emocje, proszę państwa!
Popatrzmy na to z bliska. No, skoro zawodnik znalazł się w takim miejscu i w takiej chwili, to bramkarz niewiele mógł uczynić. Strzelec musiałby się bardzo postarać, żeby minąć się z celem.
Wznowienie od środka, a tu już chyba nic się nie wydarzy. Bezdyskusyjne prowadzenie.
Eine wichtige Durchsage. Bitte helfen Sie unserem Einwurfteam, indem Sie möglichst keinen Müll am Platz hinterlassen. Helfen Sie mit und verschweigen Sie zu schaffen.
Blisko pole karne, może strzelać.
Danke.
Spalony. Zawodnik zbyt szybko ruszył do piłki.
Bei Borussia Mönchengladbach.
Będzie zmiana.
Vom Feld gegangen, die Nummer vierzehn, Alassane Plea.
Dobry atak flanką.
Neu der Nummer
Do końca jeszcze piętnaście minut, o ile sędzia nie przedłuży.
Przedłuży.
Centra w pole karne, przepychanki. Real traci teraz piłkę. Trener postanawia wprowadzić małe zmiany.
Zawodnik już się przygotowuje do wejścia na boisko. Dobrze się pokazał.
Wybronił ten strzał, ale piłka nadal na boisku. Słynie z dokładnych podań i nie inaczej jest dzisiaj. Będzie okazja! Bramka wisi w powietrzu. Nie ma gola, niesamowite! Zabrakło kilku centymetrów.
To była doskonała sytuacja, sam na sam, potężne uderzenie, ale minimalnie niecelne.
Luka Modric ma sporo wolnej przestrzeni na skrzydle. Jest zawodnik na czystej pozycji. To była świetna szansa, ale stanął na drodze Sommer. Dogrywa Modric z rzutu rożnego. No, słabo wyszło to ratowanie sytuacji. Nadal jest niebezpiecznie pod bramką. To musi być gol! Mamy bramkę!
Doskonale zachowali się po stracie piłki, nie spisali całej akcji na straty, tylko natychmiast założyli wysoki pressing. Nie dali rywalom czasu na spokojne rozegranie, wykorzystali błąd, przejęli piłkę, teraz mogą świętować.
Jeśli nic się nie zmieni, to będziemy dzisiaj świadkami czystej egzekucji.
dziewięćdziesiąta minuta, ile doliczy?
Eden Hazard.
Trzy minuty, dobra, trzy minuty do zachowania czystego konta. Jedziemy.
Może coś z tego będzie. Pora ma teraz trochę miejsca. Sommer, ale piłka dalej w grze.
Jest, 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 jest. I zachowaliśmy czyste konto w Lidze Mistrzów w pierwszym meczu.
Koniec meczu. Wszyscy dobra pozycja startowa przed kolejnymi spotkaniami fazy grupowej.
To było na tyle dzisiaj. Łapkujcie, subujcie, zostawiajcie komentarze.
UEFA Champions League stawia poprzeczkę wysoko.
Jutro słyszymy się w następnym meczu z kariery.
Tu nikt nie może gubić punktów już na starcie.
No w ogóle do...
Zespół zagrał dziś bardzo dojrzale, kontrolował grę i mamy tego efekt.
Będziemy słyszeć się do, poczekajcie, dwunasty, cały tydzień w karierze Carlo Ancelottiego teraz zrobimy oprócz piątku, soboty i niedzieli. Tam sobie zrobimy przerwę w nagrywkach, a tak do czwartku będziemy słyszeć się w codziennie w karierze menadżerskiej Carlo Ancelottiego, nowy sezon Real Madryt.
Ależ ich przepuścił ostatni czas.
Do usłyszenia. Na dzisiaj to tyle. Łapki w górę, suby z dzwoneczkiem, komentarze.
I mamy bramkę. Ładnie rozpoczęli to spotkanie.
Trzymajcie się, pa.
Teraz gra powinna nam się otworzyć. Benzema! Nie ma spalonego! Może teraz jest okazja.
Trzymajcie się, pa. Jeszcze wywiad pomeczowy.
Dzięki temu trafieniu Real Madryt.
O tak, zapomniałem. Jedziemy tak, przechodzimy dalej i wywiad pomeczowy jeszcze bym zapomniał. Także do usłyszenia. Trzymajcie się, pa.
Danke, dass Sie direkt nach dem Spielende für ein paar Fragen zu uns rübergekommen sind. Das war's auch schon. Vielen Dank.